Cześć i czołem. NgeloQuerro z tej strony w kolejnym odcinku Eldeńskiego Kręgu. Tutaj co prawda widzę, że nie możemy za bardzo skorzystać sobie z konia. Natomiast możemy na pewno udać się w dalszą drogę i w sumie to podejdę tutaj jeszcze do brzegu, może będzie dało się gdzieś doskoczyć. No i generalnie w kolejnym tym odcinku będziemy sobie dalej przemierzać głębiny. Może uda nam się trafić Godwyna, który rzekomo posiada coś, co ja chcę, ale czy tak będzie, się okaże. No, powiem wam szczerze, że raczej za wysoko tu jest, żebyśmy sobie weszli. Tam w drzewie widzę, że jest jakieś wejście. Dlatego po prostu przenieśmy się najlepiej w sumie tutaj do bezimiennego, wiecznego miasta. Dobra. Mauzoleum jest tam. Więc możemy się tam udać. O, tutaj mamy jakieś zalane cmentarzysko pełne przedmiotów. O! Możemy? Możemy spocząć w trumnie, ale nie chcemy jeszcze. Dobra, czy ja jak zeskoczę, to się zabiję? Raczej nie. Bardzo dobrze, tu możemy sobie wskoczyć wyżej, ale skoro jestem tu już na dole, to zajmiemy się tym, co na dole tutaj może być. Oho. Ładnie. No i okej. Nie bardzo mi się chce z tymi strażnikami walczyć, bo oni generalnie są dosyć irytujący. Tak jak już raz wspominałem, ze względu na to, że po prostu teleportują się jak zdziczali. Poza tym za dużo też w sumie run z nich nie dostajemy. No ja pierniczę, serio?
To było ostre. Rękawice mauzoleum. No i mamy mały El problemo, moi mili. Bo ja nie widzę tutaj znowu tych czaszek wokół tego ziomutka. To oznacza, że no, całkiem możliwe, że będzie miał je gdzieś na garbie. A tu jakaś jaskinia w ogóle jest. Jeśli będzie miał je na garbie, to musimy się tam dostać. Już widzę, którędy. Ale najpierw na spokojnie. On żyje? Żyje. Bardzo niedobrze. O, 4000 za jednego. Ładnie, ładnie. Okej, i teraz wejście do tego mauzoleum będzie tam z poziomu tej gałęzi i drzewa. Tam będzie trzeba pewnie się na koniku wspiąć. Tylko najpierw to ja muszę tu jakoś wejść. Ale spoko, zaraz ogarniemy. Tutaj gdzieś powinniśmy mieć to wzbicie do góry. O właśnie. Ło. No i po problemie.
Mauzoleum jest tam, czyli lecę... Nie tą gałęzią, co powinienem. No okej, zaraz sobie zmienimy kierunek. Hopsala! Jesteśmy. Dobra, tutaj nie będę przebiegał, bo to jest ryzykowne. Znając życie, to ja spadnę pewnie. A, bo on w ogóle się już zapadł. W ogóle niewiele brakowało, żebym się zabił. Co możemy polepić? Boże, co możemy tutaj sobie ogarnąć? No, czarnej klingi może. Albo powielę sobie wizerunek, w sensie użyję sobie go po prostu. Ciekawe, ile dostanę. O, 50 tysięcy. I super. Okej. Już myślałem, że się coś pobugowało. Ponury kamień. Prochy żołnierza mauzoleum. Kamień kowalski, zioło pocałunku rosy. I teraz myślę, że tutaj możemy się już śmiało udać w kierunku tej wyrwy w drzewie. Wow. No to już bym nie ryzykował na koniu, bo znowu będę chciał zawrócić, znowu spadnę.
Run na ósemce. Bardzo ładnie. Okej, spójrzmy sobie na to z innej perspektywy troszeczkę. Jesteśmy tu w tym miejscu. Okej. W sumie wszystko mamy ze sobą już tutaj, jakby nie spojrzeć. Aha, rycerz Tygla. Rycerz Tygla Silura. Drzewo Silurii. Nawet nie wiedziałem, że tutaj może być taki, nazwijmy to, nie wiem, ekskluzywny przeciwnik. Myślałem, że to zwykły rycerz Tygla będzie. A to w międzyczasie okazało się, że no, niekoniecznie. Ciekawe, czego pilnował. O, skrzyni. Hełm tygla z motywem drzewa, zbroja z motywem drzewa, rękawice tygla, nagolenniki tygla. Będzie to coś wartego uwagi w ogóle? A, bo to jest tygla z motywem. Ale to było akurat z motywem... Z motywem tygla, z motywem drzewa. A, czyli to. Okej, czyli to niekoniecznie jest lepsze, jakby nie spojrzeć. Ma tylko dodatkową obronę przeciwko świętym, no i w sumie jest lżejsza ta zbroja niż ta zbroja weterana. Okej. Co z butami? No są lepsze, ale są też cięższe. I przez to mi wskoczy duży ciężar. Musiałbym wytrzymałość sobie zwiększyć troszeczkę. Dobra. A hełm w sumie? Jeszcze zobaczyłbym. O, też jest cięższy. Ale za to wychodzi na to, że motyw drzewa niby jest lepszy.
Okej, ogółem sytuacja wygląda tak, że teraz musielibyśmy się udać tutaj, do tej trumny i <laughs> użyć sobie jej jako windy. Bo innego tutaj wyjścia nie widzę. Jeszcze tylko tak sobie rzucimy okiem na okolice, czy gdzieś coś nie leży do zebrania. Ale raczej to jest wątpliwe. Bo mam w ogóle 201 tysięcy. Czyli free awans, jak to się mówi. Dobra, no niby mógłbym tą wytrzymałość zwiększyć. Dobra, zwiększymy. Pytanie brzmi, czy w ogóle to cokolwiek zmieni, czy będę mógł czegokolwiek użyć sobie jeszcze, w sensie założyć. No, 60. To trochę słabo. Dobra. Tam byłem? Tak, stamtąd przylazłem chyba nawet. Okej. Ta trumienka sobie taka tajemnicza leży tam. <clears throat> Przepraszam. No i co? I spływamy sobie. Tym razem się winda nie pokazała. Jak przypierdzieli w ziemię, to zginie na miejscu. Jak ja potem swoje runy odzyskam. To wciąż spadam, czy nie? A nie, dopłynąłem. Cały i szczęśliwy i chyba zdrowy. Kajoje. Główny korytarz rzeki Ainsel. O, czyli to jest główna, znaczy główna, górna ścieżka rzeki Ainsel. Okej. Dobra, mamy tutaj w sumie wszystko, co jest nam potrzebne. Mam na myśli tutaj miejsce łaski. Dzięki temu możemy sobie w ten odcineczek krótki zakończyć.
No i oczywiście rzecz jasna w kolejnym to sobie ruszymy dalej. A, tylko w ogóle run mam nieulepszony, ale to sobie teraz użyjemy. Dzięki w sumie temu może mógłbym nawet coś tutaj lepszego założyć na wyposażeniu, na przykład buty. Znaczy buty, no. Dolne partie oczywiście. No, tu jest znacznie lepsze. Chociaż nagolenniki weterana jednak będą lepsze. Dobra, z rękawic cokolwiek możemy? No, nie możemy, bo to najlepsze są tego rękawice prałata ognia. Okej, hełmu tu nawet nie będę dotykał w sumie, bo jeśli chodzi o hełm, to akurat jakby nie spojrzeć. Jeśli chodzi o hełm, to jakby nie spojrzeć, ten nam daje małe bonusy, więc tak też niech sobie zostanie. Chociaż tutaj, nie, duży ciężar, tu jedynie średni byśmy mieli. Ale nie chcemy tego. Jest dobrze tak jak jest aktualnie. Dobra. Jeszcze tylko inteligencji mam aktualnie 16. Okej, to jak mam inteligencji 16, to ja bym coś jeszcze sobie zobaczył. Status 993. Czemu tak mało? Znowu mniej jest. Dobra, nieważne. 993, ale chodziło mi też o podstawę ataku tego wielkiego miecza. Mianowicie wielki miecz ruin. 556 na plus piątce jest. Musiałbym go dalej ulepszyć. Miecz Maliketa 963. Dobra, tylko że wyposażenie i on zadaje od świętych, więc gdybym sobie tutaj amulet dał pod święte na przykład. Aha, bo mam święte, dobra. Cały czas, znaczy cały czas zapomniałem tego, zapomniałem to zmienić. Dobra, teraz będzie lepiej pod tym względem tego miecza. 979. Dobrze, dobrze, że jest. Okej, to w tym momencie kończymy sobie ten odcinek. W kolejnym tym korytem się udamy do przodu. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczyska.